Obu drużyn teraz groźnie broni Robson. No i zaspała nieco, mam wrażenie, obrona krakowskiego zespołu.
No ale Denyszkin tutaj pokazał duży spryt, dojeżdżając i oddając świetny strzał na bramkę i Robson uratował.
Odpowiedź Cracovii w najlepszym możliwym stylu. Daniel Krężelok z pierwszego krążka i Linus Lundin pokonany dzisiaj po raz pierwszy.
A i widzimy z jednej strony niewykorzystaną szansę przez Oświęcimian i idzie kontra zespołu krakowskiego. Przepiękne uderzenie
Ściągnął pajęczynę z okienka.
Krężeloka i Cracovia wychodzi na prowadzenie.
No właśnie, udało się Danielowi Krężelokowi strzelić gola jako ostatni w dniu wczorajszym. Dzisiaj też zdobywa bramkę na 1-0. My jednocześnie dziękujemy też Państwu, którzy towarzyszyli nam na platformie Facebook, oglądając to spotkanie. Zapraszamy do platformy Polski Hokej TV. Jak można zobaczyć, tutaj w Krakowie prawdopodobnie będziemy mieli jeszcze moc emocji, tak więc zapraszamy do platformy Polski Hokej TV na dalszą część spotkania Comarch Cracovia, re-plast Unia Oświęcim.
Tu jeszcze Oświęcimianie próbują protestować, chcąc, doszukując się jakiegoś błędu, ale najprawdopodobniej bramka zostaje zdobyta prawidłowo.
Rzućmy może jeszcze okiem, jeżeli jest to możliwe, na powtórkę. Jakie mogły być podstawy Oświęcimian do tego, żeby oczekiwać tutaj? To chyba jakiś element, który miał miejsce wcześniej. Tak bym się sugerował reakcją Linusa Lundina, że gdzieś tam przy tej bandzie, kiedy toczyła się walka o krążek, może oczekiwali, że
Nie ma wątpliwości, zespół krakowski wychodzi na prowadzenie.
trwa tutaj jeszcze narada między arbitrami. Jest tutaj także czynnie biorący udział w tej dyskusji Krystian Dziubiński. No i zobaczymy, na czym to wszystko się zakończy. Jeszcze
A jest krążek wyleciał poza lodowisko, odbił się od siatki i stąd też zawodnicy Oświęcimskiej Unii protestują, że ten gol nie powinien być uznany.
ja powiem szczerze, że przez moment zastanawiałem się, czy ten krążek tam gdzieś nie zahaczył o siatkę, ale przyjąłem, że skoro żaden z arbitrów nie zareagował i to trwało mimo wszystko chwilę, to że jednak
No, w tej powtórce warto było jeszcze raz zobaczyć, ponieważ jest to możliwe, że ten krążek jakby był poza obrębem tafli.
No i tutaj rzeczywiście jest taki moment, w którym krążek staje jakby w powietrzu i spada na taflę lodową i faktycznie może wyglądać na to, że tam krążek zahaczył o siatkę.
No i to jest troszeczkę kontrowersja w tej sytuacji. Krakowianie wychodzą na prowadzenie, ale Unici mogą mieć pretensje do arbitra.